Cześć wszystkim, to jest zenciak. Jak wiecie, na moim serwerze craftcube kropka p l, na który was generalnie serdecznie zapraszam, jest dostępny tryb Money S M P. Tryb polegający na zarabianiu prawdziwych pieniędzy, które możecie wypłacić w prawdziwym życiu. Tylko skąd się biorą te pieniądze? Pieniądze się biorą, moi drodzy, z mojej kieszeni. Czyli jeżeli wy wypłacacie sto złotych, to ja jestem na minus sto złotych. Więc wyobraźcie sobie sytuację, w której na serwerze pojawia się błąd i ziomek nagle może kopiować pieniądze. Załóżmy, że uzbierał tysiąc złotych i chce je wypłacić. Wtedy ja tracę te tysiąc złotych i idzie na jego to konto. Przez jeden głupi błąd. Moi drodzy, oglądajcie ten film do końca, ponieważ na serwerze pojawił się taki błąd. Podobno i dzisiaj go sprawdzimy. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie widzowie lajka, wbijmy tutaj dwa tysiące lajków, będzie mi naprawdę bardzo miło. Zasubskrybujcie ten kanał, czerwony przycisk musi być szary, bo wbijamy sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. A jeżeli to już wszystko zrobiłeś, to możesz w tym momencie napisać w komentarzu swój nick, to rozdam ci coś na moim serwerze. To tyle, cześć. Moi drodzy, na moim Discordzie pojawił się tajemniczy gość, który napisał ticket, po prostu jak zwykły gracz. Wyobraźcie sobie, że wchodząc w ten ticket, napotkałem na coś takiego. Moi drodzy, jak widzicie, jestem aktualnie na moim Discordzie. E, no i jest tutaj taki, takie centrum pomocy, po prostu są tickety, zgłoszenia. I ziomek napisał, że ma błąd na kopiowanie hajsu. Podobno, z tego co ja tu rozumiem, że gąbka daje nieskończoność hajsu. Czyli że jeżeli skopiesz sobie gąbkę, to nawet widać na tym screenie, że ona wypada, yy, i może i, i, i daje po prostu pieniądze. I to jest pytanie, czy to w ogóle jest prawda, czy nie? Czy to jest jakiś y, wklejony po prostu screen z Photoshopa? Nie mam tego, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, napiszę do niego jesteś, może? Jak mi odpisze, to oczywiście wam dam jak najszybciej znać, ale muszę to jak najszybciej sprawdzić, czy to naprawdę działa. Dobra, moi drodzy, mam najpotrzebniejsze itemy. Pytanie jest, skąd ja mam w ogóle mam wziąć gąbkę? I jest to naprawdę bardzo dobre pytanie. Dobra, uwaga, moi drodzy. Skąd wziąć gąbkę w Minecraft? To jest naprawdę dobre pytanie. Gąbkę można zdobyć w trybie przetrwania. Zarąbiście. Zaobserwuję wodę w przerobieniu pięciu bloków, coś tam, no dobra. Mo- mokre, mokre gąbki można znaleźć w podwodnej świątyni. Okej, dobra, moi drodzy, czyli muszę znaleźć podwodną świątynię. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, mam elytrę, mam też fajerwerki, więc na pewno będziemy, no, jej trochę szukać. E, musimy szukać typowo na oceanie, mam nadzieję, że ją dosyć szybko znajdę, jeżeli nie, no to będzie problem. Ale tu już jest ocean i w zasadzie powinno, wydaje mi się, nawet to szybko pójść. Przynajmniej mam taką nadzieję, ponieważ no tak jak szybko powiedziałem, tak, tak jak mówię, trzeba jak najszybciej naprawić, i, znaczy no sprawdzić, czy w ogóle ten błąd działa, bo jeżeli nie działa, no to jest spoko, ale jeżeli działa, to mamy przerąbane, bo jestem na minus. O! Znalazłem! Ty, normalnie nie wierzę, że znalazłem ją tak szybko, ty! Ja pierdzielę, ej no obiecuję wam, że tepłem się po prostu w randomowe kordy. Dobra, pytanie w ogóle, ja muszę to jakoś ogarnąć, czekajcie, zabijmy może sobie na razie tego ziomka. Yy, ja w ogóle powiem wam szczerze, że jestem pierwszy raz w takiej świątyni. Okej, zabiłem go, jeszcze dostałem za to grosza, super, mega się cieszę, stary. Okej, ja się boję, że się tutaj yy, zginę, ale no raczej mam nadzieję, że nie. Dobra, mam, mam kilka refów, więc raczej powinienem jak najszyb-, jak najdłużej przetrwać. Gdzie tu się respią te gąbki walone? Czy ta świątynia jest już ogra- ograbiona, czy, czy mi się zdaje? Wiecie co? Chyba to jest bardzo, bardzo możliwe, że ta świątynia jest już ograbiona, albo po prostu nie wiem, gdzie tego szukać. Halo, gąbki, gdzie jesteście? No nie ma tu żadnych gąbek.
Jak ja mam sobie z tym zadaniem poradzić? No nie ma, nie ma widzowie. Ja pierdzielę, ja zaraz ginę, tu się utopię totalnie. Ty, znalazłem, znalazłem, dobra, ty! Te gąbki są tutaj! Dobra, były, jednak ta świątynia nie jest ograniczona. Dobra, muszę ich zdobyć jak najwięcej. Czym je najlepiej w ogóle skopać? To jest dobre pytanie. Yy, dalej nie mam pojęcia, więc dobra, weźmy sobie, no może na razie wypłyńmy. Czekajcie, W B. Czy motyką będę mógł to na luzie skopać szybciej? Czy... Wydaje mi się, że tak. Kurde, tak dawno nie, ogar nie ogarniam takich rzeczy jeszcze. Dobra, zjedzmy sobie refa. Spróbuję, moi drodzy, let's go. Dobra, motyką, motyką. Tak, motyką, dobra, zarobiście. Wypada to w miarę spoko. Potrzebujemy bardzo dużo tych gąbek. Pytanie, czy to w ogóle zadziała. No jestem mega tak naprawdę ciekawy. Jeżeli tak, no to jestem y, gigaszefem. Znaczy, no gigaszefem, no muszę tak najszybciej naprawić, no. Dobra, zbiera, zbieram ich jak najwięcej, kurde, póki mogę. O kurde, dobra, ty. A, jakiś efekt dostałem, że nie mogę kopać. No to chyba tyle mi musi starczyć. Dobra, dwadzieścia pięć gąbek, jest okej. Pójdźmy na R T P i zobaczymy, co z tego będzie. Muszę poczekać te pięć minut, żeby mi ten efekt zszedł, bo nie będę mógł rozwalać. No niesamowite. Dobra, moi drodzy, tak jak w ogóle widzicie na tym screenie, te gąbki są przepalone, więc najprawdopodobniej chyba muszę je przepalić, no zobaczymy. Dobra, moi drodzy, mam gąbkę, y, jest tutaj postawiona. Dobra, rozwalam i nie dostałem żadnych pieniędzy. No czyli najprawdopodobniej muszą być one przepalone. Dobra, zróbmy to dosłownie tak jak na tym screenie. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, bo jeżeli tak, no to, no to nie wiem. Dobra, zbiorę sobie to na szybko i lecimy przepalić te gąbki. Dobra, moi drodzy, tak jak już widzicie, trochę gąbek mi się przepaliło, więc weźmy sobie po prostu je rozstawmy i zobaczmy, czy to tak naprawdę dobrze działa, nie? Dobra, moi drodzy, ja już mam je rozstawione, także zobaczymy. Wielki, widzowie, moment. Czy ten błąd działa? Czy w ogóle z gąbek mi coś powinno polecieć? W ogóle z gąbek, nie wiem, no generalnie to powinno być traktowane jako zwykły blok, okej? Zwykły blok, dobra, uwaga. Sprawdźmy, moi drodzy, na początku, lećmy. osiem złotych, ja pierdolę. osiem dwadzieścia. Czemu tu jest taki drop w ogóle? Czemu lecą takie grube pieniądze? Czemu lecą takie pieniądze duże? Dlaczego? D dla, dlaczego to tak działa? dziewięć złotych, cztery pięćdziesiąt, osiem dwa i te one mi nie znikają. Ja je mogę cały czas, widzowie, stawiać. Nie, no to jest żart. No to jest, widzowie, obiecuję, że to jest jakiś w tym momencie żart. Czy ja, czy, czy to naprawdę... Dlaczego to działa? Dlaczego to działa? Dlaczego? Dobra, uwaga. No nie, no nie wierzę. Ej, dobra, widzowie, ja w tym momencie yy, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja muszę to po prostu jak najszybciej naprawić. No aktualnie to dropi mi sto czterdzieści złotych mam na koncie. Czy wy to widzicie, ile on na, ile mam na sidebarze napisane, ile mam pieniędzy? sto czterdzieści złotych. Ja, ja mogę, ja mogę zostać milionerem walonym w, w chwilę po prostu. Chwilę mo mogę, moi drodzy, po prostu y, zostać milionerem. Wyobrażacie sobie, że ziomek jakiś, który to ogarnia... O, a tu na przykład teraz mi nie dropło. Ty, admin się jakiś do mnie tepnął. Ty, admin się, admin się do mnie jakiś tepnął. Nie wiem, czy widzieliście. Tofels, widziałeś? Dobra, to był Tofels chyba. Admin, mamy problem. Jest błąd na serwerze. Dobra, jest mas masakra, tak szczerze. Ja, ja nie wiem, admin się mnie tepnął, chyba zobaczył, że po prostu tyle hajsu dropie i chciał zobaczyć, no nie wiem. Jak widzicie, moi drodzy, ja już mam dwieście złotych i to jest w tym momencie chore, nie? Ten błąd, ja nie wiem, ja sobie uzbieram, moi drodzy, tysiąc złotych. No Tak szczerze to idzie wszystko z mojej, z mojej, z moich, z mojej kieszeni, więc ja nie wiem co, co ja mam w tym momencie zrobić. Ile mam jeszcze tych gąbek? Mam jedenaście gąbek. Jeżeli jakiś gracz się o tym zaraz dowie, bo ten ziomek sprzeda to komuś, to ja w tym momencie jestem na minus tyle pieniędzy, że to jest po prostu chore, nie? Jeszcze fajerwerki mnie biją, nie wiem czemu. Ja nie wiem, widzowie, ja w tym momencie nie wiem, co mam zrobić. Jaka jest w ogóle reakcja czatu? Czat w ogóle ma w to wyrąbane, więc no, ja mam trzysta złotych prawie. <laughs> Mogę sobie w tym momencie po prostu farmić te siano i, i mieć totalnie wyrąbane. Nie wiem, stary. Ja nie wiem, stary, co ja mam w tym momencie zrobić. Ja nie wiem, w tym momencie gąbki to jest po prostu najlepsza rzecz na serwerze, no. Ja w tym momencie yy, jestem po prostu najbogatszym graczem. Leci strasznie w ogóle randomowo, jest sto procent na drop chyba po prostu. Jak, jak widzicie, no kurde, no już czterysta złotych prawie mam. Już czterysta złotych, no mam czterysta złotych. Wbiję, moi drodzy, do pięciuset albo do tysiąca spróbuję, ale no nie wiem, czy mi się uda. No jak widzicie, no mogę sobie kopiować totalnie hajs, no jest totalne kopiowanie na serwerze. Nie wiem, co ja w tym momencie za bardzo mam w ogóle zrobić, nie? Tak szczerze. Ty, no admin się do mnie cały czas tepa, no co jest? Halo, Tofels, widzisz, co tu się dzieje? Zenciak, nie wystarczy ci dwieście P L N? <laughs> Wystarczy mi. Można kopiować siano. Nie wiem, piszę do admina, że mogę... O, on też może! On też może! Żeby nie było, on też... Patrz! Zniszcz! Zniszcz! Help! No dodaję mu siano, no widzi! No widzi przecież, że mu dodaję. Można kopiować normalnie siano. No patrz, patrz stary, gąbki! Wystarczy mieć kilka gąbek. Aha, i znikły mi gąbki. Ty, nie no masakra. Wypłacamy? Nie ma szans. Tofel chce to wypłacić jakieś pieniądze. Idź naprawiaj. Zgłoś, zgłoś to szybko do technika, żeby to ogarnął. Nie no masakra, widzowie. Ja mam czterysta siedemdziesiąt złotych, widzowie, zrobione no w trzy sekundy, nie? Widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Ja nie wiem, wbijajcie na CraftCube'a. Zróbmy może coś w tym stylu, że ja nie wiem, mam nadzieję, że do, do wypuszczenia tego filmu y, jest to już zablokowane, bo jeżeli nie, no to jesteście milionerami, a ja właśnie w tym momencie zepsułem serwer. Wbijajcie na CraftCube'a, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, a ja muszę znaleźć nick tego ziomka. Znaczy, no, w ukośnik topki mogę sobie sprawdzić i po prostu możliwe, że na przykład taki Marcel Pros w tym momencie yy, ma, ma ten, ma w tym momencie tyle hajsu i możliwe, że to jest też na tych gąbkach z, z, zebrane. I po prostu robi tak, żebym, żebym się nie skapnął, że on ma, że on ma tutaj, że może sobie kopiować te, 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 te pieniądze. Nie wiem, muszę wszystkich sprawdzić, to jest masakra, nie? Widzowie, trzymajcie się, życzcie mi powodzenia, napiszcie w komentarzu powodzenia po prostu i tyle, na razie.